No to temat mgieł jest lepszy niż ciężkie tematy, dlatego dzisiaj będziemy szukać mgieł i zajmować głowę.
Nagrywa się.
I naprawdę ładnych, takich ciekawych.
No. Kojarzy mi się, no w sumie z takim przytulnym domem, trochę ze świętami. Jest tutaj takich wiele dekoracji. To są takie detale, które naprawdę nadają tutaj klimat.
Co są sucharki?
Pani suchary właśnie.
Musimy się zapytać, gdzie my w ogóle jesteśmy.
Spokojnie. Jesteście dokładnie między... Tu jest Warnica, tak?
Mhm.
Tu jest
Pensjonat Florentyna, 11 na 10.
O! <laughs> Dawno tego nie robiłem, nie? O, zwierzęca energia wojownicza.
Dobra, no to jakaś wejściówka. Powiem wam tak, no ostatnimi czasy mam dosyć ciężkie dni. Dostaję na głowę i mam rozkminę, czy nie puścić buriala, nie wjechać w ścianę samochodem. Pozdrawiam Czoka. Ale no z dwojga złego chyba czas wejść do wody i się trochę otrzeźwić.
Sobie i tak znajdź to taki, że rozluźniasz te mięśnie, nie? Bo jak wchodzisz do zimnej wody, to się cały zaciskasz. A to chodzi o to, żeby to puścić i być sobie po prostu. Musisz to znaleźć.
Nie umiem.
To jest w tobie, jesteś tym.
<laughs> Robimy to. Jakbym się dostał szoku termicznego, to odłóż aparat i mnie ratuj. Dobra?
Jak to będzie nagrywał wtedy? No, dobrze, dobrze. No już pierdalaj się.
O, tu jest kurwa płytko! O!
<laughs>
O! O! O!
Ja go tutaj mam na oku, jego trzeba tutaj poogarniać trochę.
Też telefonem.
<laughs> A ładnie słońce ci wyszło akurat.
A nie?
<laughs>
O. O to chodzi, wchodzisz i o to chodzi, nie? Zapamiętaj. Kurde. Przeszliśmy przez Wierzbno. Jak się zatrzymaliśmy. Sympatycznie. Dynie, pranie, domki.
A jest twoje Ordo Iuris.
Wow. To jest, słuchajcie, kurhan usypany z selera. Kiedy odejdę, wiecie co robić. A zatrzymaliśmy się tutaj, bo zobaczyłem fajne drzewko. Kurde. Dziwne rzeczy się tu dzieją.
<laughs> Pojebane.
Przejeżdżamy przez miejscowość Koszewo. <clears throat> Ciekawe budynki tutaj są, taka fuzja w ogóle bloków, ale takich malutkich bloków. Takie bloki, które mają dwa piętra tylko i trochę wyglądają jak domek, ale trochę jednak jak blok. Niejednoznacznie na co patrzymy, nie?
Tak bardzo.
Domki jednorodzinne, jakiś ten.
Od małego do całego.
No i kolejny pomościk. Nie no, bez jaj. A wiecie co, czasem to po prostu szkoda gadać, nie? To tak ostatnio się trochę czuję, że po prostu szkoda gadać. Jak chodzi o jakieś tam sprawy prywatne. Ale wiecie, szkoda gadać. Pelikan ma to samo. Szkoda gadać. Słuchajcie, to jednak nie były selery, tylko buraki cukrowe. Przepraszam.
Kurde, tak kombinujemy czasem jakiś gołębnik. Bo to fajny klimat mają te miejscówy, ale tak w moim doświadczeniu, znaczy ja nie miałem szczęścia co do zagadywania właścicieli gołębników o jakieś tam zdjęcia i tak dalej. I tutaj też w sumie, no nie, jakby nie zadaliśmy pytania, ale nie było okna szansy, nie?
Damy radę jeszcze.
Kiedyś znajdziemy naszego gołębiorza. To mi się podoba, że cień tego drzewa tak dokładnie pada na ten budynek. Bardzo ładny, taki trollololo.
Jak się pomyliłem, jest stary. Z beton bytą.
Ojej. Kurde, ale totalnie jest to wszystko.
No jest. Takie warunki są najgorsze na deskę ever, bo jest mokro i są liście.
Mhm.
Tak?
A tu fajny klimacik nam się trafił. Ładnie. Kolejna miejscówka wzdłuż jeziora Miedwie. Morzyczyn. Morzyczyn się nazywa. Mhm. Tak się właśnie nazywa. <laughs> Ale no, to jest tak jak z tymi moimi, wiesz, że nie sprawdzam informacji przed nagraniem ujęcia, tylko po prostu mówię, że nie wiem, żeby sobie ludzie sprawdzili.
Dobra, idziemy.
Tak samo być na tyle blisko, że ludzie sobie mogą wyobrazić, jak będzie wyglądać, jakby ci się udało. Więc już po co próbować te dodatkowe 15 razy, nie? No w zasadzie zaliczone, ale po co to?
No, zrobiłbym.
To jest kwestia formalności, nie?
Zrobiłbym, tak.
Wjechaliśmy już w obręb Szczecina. To jest Szczecin właśnie.
<laughs>
Wow. <laughs> Kurde, ten Szczecin. No nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądał.
Dobra.
Kurde, no urbexik z fosą to jeszcze tak nie robiłem, że trzeba sforsować fosę.
Wow. Po tym, na to, lecicie.
Nie no, to wyjdę tak jak weszliśmy, nie? Tylko kamerę jakbyś mi wziął po prostu, bo...
Dobra. No, ja przemierzam tak tutaj trasę, nie chcę się tędy iść. Tutaj będzie Krzyk przechodził. Niestety jest lekki przypał, bo tam są jacyś ludzie, na tym urbexie coś tam robią. Wyglądali trochę na żulo pracowników, więc ciężko powiedzieć, czy tam pracują, czy coś kradną. Spróbujemy to sforsować z drugiej strony, bo z tamtej i tak była lipa.
Hu, hu, hu. Ty chyba zadowolony, co? No. Dobra. Jest gituwa.
No i właśnie, istnieje szkoła wiewiórki i szkoła niedźwiedzia, nie? Dlatego właśnie. Właśnie tak, kurde, idę tu. Chciałem tu sobie usiąść. O, tak. Zdobyłem. Proszę, jest to dokumentowane. Siedziałem, siedzę. Uff. No i tutaj też są krzesełka do siedzenia. <laughs> Kurde, no spoko miejscowa, nie? No i tutaj jest, słuchajcie, fotel samego prezesa, czyli mnie. Jak tam ładnie wygląda w ogóle to krzesło pierdolnięte na brzeg. Czasem tak jest, że granica pomiędzy śmieciami a instalacją artystyczną jest bardzo płynna i to działa w obie strony, bo czasem śmieci wyglądają bardzo ładnie, a czasem instalacja wygląda jak śmieci. Ale to jest wszystko kwestia kontekstu i znaczenia, nie? Bo może tak naprawdę sztuka i śmieci to jest to samo. Kropka. No zobaczymy, no może się uda. O. Zajebiście. Dobra, ktoś nas tam widział, ale chyba nic nam nie zrobi. Więc spoko. Wow. Nieźle. Pamiętajcie, jak się tu robi takie rzeczy, trzeba pamiętać o zdroworozsądkowych zasadach urbexu. Nawet chyba nie muszę ich mówić, bo one są tak zdroworozsądkowe, nie? Więc pamiętajcie o zasadach po prostu. Fajnie, fajnie. Jak w Japonii?
Trochę może, no. To jest jezioro Szmaragdowe. <laughs> Nazwa trochę na wyrost. Zimno? No to się wpierdol do wody.
Ciemno.
To ci dopiero będzie zimno. Przestaniesz narzekać. Nie no dobra, no jest troszkę szmaragdowo, no. Może nie ta pora. Dobra, nie chcę się śmiać, jest ładnie. Teraz już nie mam jak się wygadać z tego, nie? Podoba mi się tu. Mnie to kusi się rozebrać i się wpierdolić do tej wody, tak żeby być między tymi liśćmi. To by mogło fajnie wyglądać. Ale trochę za dużo ludzi, no jednak trochę cyrk. <laughs> Coś takiego dronem te liście jakoś roztegować. Więc będziemy próbować teraz tegować. Kurde, w końcu jestem w życiu w Szczecinie. Od lat gdzieś tak się obijałem od pomysłu przyjechania do... Rozproszyłem się. <laughs> Przyjechania do Szczecina. Parę razy była prawie, prawie że wyszło. W 2016 roku, jak robiliśmy z tą Kasią tą taką trasę, to Szczecin był pierwszy chyba na liście takiej, jak będziemy mieli jeszcze siły, ale nie mieliśmy. Aż wyjdę to nagrać. Bo to jest... Słuchajcie, skatepark w Szczecinie.
To jest deskorolkowe Fatum, które na pewno jest sprawką modelkowej femme fatale, czyli Jasminy.
No.
Rzuciła urok na skateparki. A bo to kurwa.
Odpalimy sobie jeszcze drona. Kurde, jak ciężko teraz będzie w ogóle z tym krótkim dniem. O 16 jest koniec. No mnie to boli. Powiem wam, że tutaj... O, jakie w ogóle jak mam ISO. Od tych budynków jest jakaś strefa specjalna, na którą nie można latać i dron mi wariuje, bo nawet tego nie można oblecieć dookoła.
Bliżej barierki. No, czekaj.
No i czekielni.
Tak. Cichana jest bez mapy, nie? No ale spróbujmy tam podjechać. Może ten marker się będzie ruszać. Nie wiem, wiesz, po prostu straciłem nagle zasięg, nie? I myślałem, że wróci do domu, tak jak zawsze, ale nie wracał długo i w pewnym momencie się pojawił komunikat, że się przewrócił do góry nogami. Nie, bo to byłem poza strefą. Tutaj ma to prawdopodobnie coś wspólnego z tym, że zaczęła się burza właśnie. Ale no nie powinno tak się wydarzyć. No jesteśmy dużo bliżej, nie? Może gdzieś tu. Dobra, mam sygnał. Normalnie, nie? Jeszcze mi się tutaj bateria kończy, ja pierdolę. Dobra, tutaj. Tutaj coś się świeci.
Słucham?
Tutaj coś się świeci.
O. Czekaj, czekaj.
Ja pierdzielę.
To jest <laughs> Jej!
Mamy go.
We are the drone hunters!
Łowcy dronów. Ja pierdzielę, odzyskaliśmy go.
<laughs>
Pierdolę, wiesz, gradobicie, kurde, jakieś te tutaj takie apokaliptyczne budynki, jakby ten. Chodźmy zjeść, bo unikamy tylko po prostu ten.
O! Ale super ogarnęliście to tak razem.
Proszę bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy.
I smacznego. Proszę bardzo.
Posililiśmy się pizzką w miejscu Boskie Ciało. A teraz będziemy zobaczyć słynne świniozaury. Co ja powiedziałem? Dźwigus. To jest miejscowa dla fanów kolorowych lampek w Szczecinie. Nazywa się Dźwigozaury.
Kulki czekoladowe. Jak są takie czekoladowe kulki, czy wiesz, i z takimi tukanami jest taka...
Nie wiem kompletnie, o czym jest. Na niebiesko.
Musisz poczekać teraz na dźwigozaury, nie? Też jak... Aż się rozbłysną. To będzie to ujęcie.
No mogę poczekać. No.
Kamera!
Dobra, no. Poważnie w kamerę. O.
Taki happy cash.
What up? O, backstage, tak, tutaj.
Jak się trzyma światło?
Trzyma się światło ok, tylko że jest zimno, ale poza tym, kurwa, no, nigdzie mi się tak nie trzymało dobrze światło jak w Szczecinie. <laughs> Dzięki.
A ty masz tylko stać? Czy coś robić?
Ja mam tak.
<laughs> Ja czy on? I chyba ty też.
A.
<laughs> We trójkę tutaj stoimy.
Nie wiem, czy coś miałem mówić o tych dźwigozaurach, no. No zrobię dźwigi. A spotkaliśmy się z Olą i z Szymonem, którzy mieszkają tutaj w Szczecinie, studiują medycynę. Ja kiedyś Olę poznałem parę lat temu, jak była na kontrakcie w Tokio. I będziemy się z nimi bujać teraz tutaj w Szczecinie.
A nie był to Mateusz?
O. Nie.
Kibelki w Japonii!
<laughs> Tak właśnie powstaje TikTok Bezdomny Pelikan. Śledźcie. Uuu, kibelki w Japonii.
Na rano już mamy wykupione, gdyśmy się rano zebrali.
Dzisiaj dla odmiany nie agroturystyka, tylko jesteśmy w takim hoteliku, no. Takim raczej porządniejszym. Podoba mi się tutaj ten narożnik. O. Fajnie to wygląda.